Witam, dzisiaj pokażę w Mercedesie W dwieście jedenaście odblokowanie radia COMAND N T G jeden, żebyśmy mogli oglądać wideo podczas jazdy, bo jest tak zrobione, że podczas jazdy powyżej przekraczającej dziesięć kilometrów czy tam dziesięć mil, bo to akurat tu ja mam w milach, przełącza się, tylko jest słychać dźwięk, więc po prostu wchodzimy sobie w serwis, wciskamy wyciszenie, słuchawkę do wyłączenia i serwis. I trzymamy. Przechodzimy w Welcome e, Engineer, tak zwany. I mamy dalej zablokowane menu. Żeby go odblokować, musimy, e, o ile dobrze pamiętam, trzy przyciski wcisnąć, e, kratka, gwiazdka i strzałka. I powinno nam się okazać dodatkowe menu. Zaraz zobaczymy. Tak, pokazało nam się. Mamy dodatkowe menu. Wchodzimy doktor Dist i mamy tutaj. U mnie było ustawione na dziesięć kilometrów, czyli było tu zahaczone. Żeby wideo działało podczas jazdy, musimy go odhaczyć, żeby nie było niezaznaczone. W pierwszej to mamy po zaciągniętym ręcznym, żeby jak jest zaciągnięty ręczny, żeby działał, w momencie odpuszczenia powinno przestać działać. Eee, jeśli mamy w pozycji, bo to jest automat, jeśli mamy w pozycji P, e, czyli parking, przy zero prędkości, że w momencie kiedy już ruszymy, od razu włącza się po dziesięciu kilometrach i generalny e, simlock na wszystkie, ten, ten, e, generalna blokada na wszystkie zdjęcia, jakieś tam inne pierdoły. Jeśli to wszystko odhaczymy, wciskamy back, end, przechodzimy sobie wideo, klikamy D V D i w momencie, kiedy wsadzimy obojętnie jaką płytę, będziemy mogli oglądać normalnie podczas jazdy wideo, bez żadnego najmniejszego problemu. U mnie akurat się w ten sposób odblokowuje. Wiem o tym, że e, są różne sposoby w innych radiach poprzez trzy, pięć, siedem, jeden, osiem, trzy, o ile dobrze pamiętam, e, płotek, gwiazdka e, i, i strzałka, żeby przejść do inżyniera tego menu. Jeśli u mnie jest natomiast e, wyłączenie dźwięku, e, odłączenie rozmowy, czyli wyłączenie rozmowy i przycisk serwis. To wszystko. Jeśli przejdziemy w to, to tak jak pokazywałem, płotek, gwiazdka i strzałka trzymamy, aż się pokażą dodatkowe trzy opcje nam tutaj wyświetlą. Wciskamy doktor, wchodzimy, odhaczamy wszystkie I robimy end, zakończenie, wychodzimy i już mamy wszystko działające tak, jak powinno być. Że podczas jazdy normalnie będziemy mogli oglądać filmy i to wszystko. Dziękuję bardzo i zapraszam do ponownych e, oglądań następnych filmów. Dziękuję.